Rozpoczynamy dwudziestą edycję Dnia z Legionem. Przygotowaliśmy dzisiaj pięć sześć stołów. Na razie mamy dziesięć osób, jeśli dobrze policzyłem, ale jeszcze gdzieś tam dwie powinny dojechać, więc te dwanaście osób się powinno zebrać. Także całkiem przyjemnie. Mamy jeden stół jeszcze taki rozstawiony, na który w razie czego możemy teren dostawić, jakby się okazało, że z jakiegoś powodu mamy <laughs> czternaście osób. E, także, no, także tutaj już będziemy sobie zaczynać. Standardowo nagramy raport, robimy jakieś przejścia po stołach i tego typu rzeczy. No i coraz bliżej te osiemset subskrypcji, gonimy do tego osiemset, osiemset i myślę, że powoli można myśleć o jakimś specjalnym giveawayu na to osiemset. Można powiedzieć, że więcej informacji wkrótce, ale coś mamy w planach takiego, żeby Wam rozdać, tak? Może po drodze będziemy coś rozdawać. No, jeszcze musicie uzbroić się w delikatną cierpliwość i jakieś informacje będziecie na ten temat dostawać, także no, także się szykujcie. Dwudziesta edycja jest też o tyle wyjątkowa, że ruszamy z pierwszą lubelską ligą Star Wars Legion. Będziemy mieć trzynastu graczy, także gramy dwanaście meczy, można powiedzieć, dwanaście gier każdy na każdego i potem mamy też rewanże, także tutaj taka, można powiedzieć, wyjątkowa edycja, bo rozpoczynająca tutaj no coś, coś czego jeszcze tak nie było.
Skończyliśmy już nagranie raportu. Nie będę zdradzał, jak poszło, byście zobaczyć raport. I tutaj też już gracze pierwszej gry widzę, że niektórzy pokończyli, w sumie nawet chyba większość. I zamawiamy już sobie jedzenie, także potem będziemy patrzeć na jakąś przerwę obiadową, także te mecze są już, tak powiem, już do naszej ligi, więc pierwszy mecz za sobą z wpisaniem do ligi, można powiedzieć, mamy. I każdy gra tutaj, w sumie każdy tutaj co przyszedł gra w lidze, także są dosyć te mecze emocjonujące. Słuchajcie, gramy sobie drugą grę, teraz mamy przerwę obiadową. Ja wam tutaj troszeczkę zaprezentuję sytuację. Dwa Flittercrafty ostrzeliwały troszeczkę, ostrzeliwały troszeczkę Black Suny, tam gdzieś spadł jeden model, tutaj już prawie oddział, ale to też moje klony mogły sobie postrzelać. Tutaj leci cała flanka tego Mandosi z tymi, z motorami. Tu jedni Mandosi strzelali w Codiego, w wyniku tego ataku przyjął ranę. I teraz mam zagraną dwójkę Codiego, więc będzie tutaj troszkę chronił się wzajemnie z tymi klonami. No i tutaj jest reszta tak ustawiona, gramy sobie, jak widzicie, Key Positions, Clear Conditions i Battle Line, także tutaj troszeczkę się już porozstawialiśmy. Nie jestem pewien co do decyzji, które podjąłem na początek, jeśli chodzi o ustawienie, nie ustawienie, tylko o pewne ruchy klonami, natomiast no to zobaczymy teraz w tej rundzie, jak to wyjdzie. Aczkolwiek plan, pewien plan działa, zobaczymy, jak to dalej będzie, zobaczymy, jak to jest na innych stołach. Tutaj widzimy, leją się separatyści z rebeliantami, tylko tych rebeliantów to ja tu nie widzę za bardzo. Tu są ci rebelianci, trzymają jakiś punkt. No, droidów jest dosyć sporo i patrzę, że tak w sumie za bardzo ich nie pospadało. Także tutaj chyba zapowiada się, że rebelianci poniosą porażkę, aczkolwiek no tutaj jeszcze bohaterowie żyją, jak wiemy, rebelia bohaterami stoi, jeszcze mogą coś porobić. Tutaj było Imperium przeciwko rebelii, Battle Force Tempest Forest, nie, to nie Tempest Forest, tylko Bright Village. I no z tego co wiem, to Imperium rozniosło i było poddanie się. Tutaj dwoje separatystów się leje.
Tu z kolei leją się dwie republiki, jak tam dwóch separatystów się leje. I jeszcze przejdziemy do film, tego stołu filmowego. I tutaj walczą miśki, czyli Ewoki przeciwko Republice. Także jak widzimy, miśków trochę tutaj zaczyna się na stołach pojawiać, ale też widzę, że są ostro mordowane, tutaj schodzą ze stołu. Także no, tak się prezentują te nasze drugie, niektórych może już nawet trzecie gry? Nie, chyba drugie teraz wszyscy grają. Także no, przerwa obiadowa, teraz sobie idziemy zjeść i po tej przerwie będziemy dogrywać te gry. Przypominam, że dzisiejsze gry liczą się do naszej lubelskiej ligi, także, także gramy o poważną stawkę, tak, liga, punkty. Jesteśmy po drugiej gierce, druga gierka ligowa, zagrałem tutaj na Janka i było ciężko. Mieliśmy straty punktowe po pięćset jedenaście punktów, równe straty punktowe. No tylko, że na koniec ja mam, graliśmy Key Position, Artu z misją i tutaj dwa moje, że tak powiem, punkty, także trzy jeden, bo Mandosi tutaj nie dolecieli już, żeby ten, żeby punktować, za to sprzątnęli oddział klonów, więc musieli to zrobić. No gra była naprawdę bliska, tutaj dużo się zadziało, zresztą tak jak mówię, po pięćset jedenaście straty punktowe, aż przeliczaliśmy dwa razy, bo byliśmy w szoku, że da się zrobić równe straty punktowe jeszcze dwoma różnymi frakcjami, rozpiskami, także tutaj naprawdę ciekawie. I tak jak mówię, już po drugiej grze jesteśmy, jeszcze sobie zagram trzecią grę z Wojtkiem, także na Imperium sobie pogram, potestujemy, tutaj jeszcze chłopaki grają te dwie republiki, separatyści jeszcze się leją, a tutaj widzę, że już będzie gra Ewoki przeciwko Ewokom, Chewbacca przeciwko Chewbacce, czyli prawdziwe starcie tytanów, która frakcja Ewoków jest lepsza, ta z Logrejem, czy ta z Logrejem, znaczy się z Wicketem, znaczy się z Wicketem, znaczy się z Chewbacką. Czy to są te same rozpiski?
Nie, ale tutaj nie ma logi tego, Wicketa.
To nie ma... A, okej. To jest jedna, to jest frakcja Wicketa, a to jest, a to jest frakcja C trzy P O.
Ale za to jest C trzy P O.
Walczą o tego, o dominację i o to, kto jest prawdziwym bogiem tych Ewoków.
Mamy już trzecią grę skończoną, także tutaj udało mi się wygrać z Wojtkiem, więc to jest mój już, tak powiem, trzeci punkt ligowy. No i tutaj też z mojej strony podziękowania właśnie dla Wojtka, bo bardzo chciałem sobie zagrać przeciwko Imperium jeszcze przed turniejem w Warszawie, żeby potestować troszkę, bo, no bo nie byłem pewien, czy sobie to da radę na jakieś tam podwójne Dark Troopery, ale jest potencjał, więc myślę, że nie ma się czego aż tak obawiać, tylko trzeba będzie swoje zagrać w takiej gierce i tyle. No daje mi to troszeczkę pewności, że udało się jeszcze zagrać przed tą Warszawą, protestować. Także tutaj gracze też już dogrywają swoje trzecie gry, można powiedzieć. Tutaj w tym pokoju, już tak powiem, nagraniowym tata gra z Maćkiem, a też chyba drugą grę sobie grają, bo jedną ligową już grali, więc nie wiem, czy tutaj od razu jako rewanż, czy, ten, czy to będzie po prostu taka luźna towarzyska. Ale w każdym razie, no, pierwszy raz mieliśmy, no, mieliśmy jakieś mecze takie jakby ligowe. Rozpoczęła się nasza liga, także super sprawa. E, Teraz będziemy się na kolejnym dniu z Legionem, że tak powiem, wymieniać graczami, sprawdzać, kto jeszcze z kim nie grał, żeby sobie tutaj wszystko płynnie można było przeprowadzić. Także będziemy do tego dążyć, żeby jak najszybciej tą pierwszą naszą, że tak powiem, rundę ligową doprowadzić do końca i potem będziemy mieli rewanże, więc znowu będzie ten granie ze wszystkimi. Także tutaj raport z dwudziestego dnia z Legionem też już liczył się do naszej ligi. Możecie obejrzeć, kto jeszcze nie oglądał, a kto obejrzał, może napisać w komentarzu obejrzałem albo obejrzałam. Także no, zachęcam do takiego <laughs> jeszcze komentowania. Zobaczymy, ile z nas już miało za sobą obejrzenie tego raportu, a ile jest jeszcze przed.
Dwudziesta edycja się skończyła, mamy godzinę, o, zaraz powiem, dwudziestą, o, równo dwudziesta. Także my już się zbijamy, zresztą jak widać, maty już ściągnięte. Jeszcze musimy te stoły porozstawiać, to tak jak były. I mieliśmy, cóż, dwunastu graczy, także dosyć sporo. Udało mi się rozegrać dzisiaj trzy mecze ligowe, wszystkie trzy do przodu. Także punkciki <laughs> haha, do tabelki zgarnięte. Fajnie udało się potestować troszeczkę tego jednostek. Zagrałem na Imperium, na Rebelię i na Shadow Collective. Także też sporo udało mi się dzisiaj potestować, zobaczyć co, co gra, co nie gra w mojej rozpisce. Takiej delikatnie, może nawet turniejowej można powiedzieć. I cóż, jeśli ten film się podobał, to zachęcam do stawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale i widzimy, słyszymy się w kolejnych filmach.